Witam serdecznie w kolejnym porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zatem te osoby, które śpią nieco dłużej, mogą sobie teraz poćwiczyć razem ze mną. Zatem zaczynamy i zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu oraz idziemy do tyłu. Jeszcze raz. Idziemy do przodu, idziemy do tyłu. Jeszcze raz idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Teraz takim ruchem skrętu przód, przód, pach, pach, jak modeleczka. Pam, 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 pam. I hop, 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 hop. I hop, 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 hop. I jeszcze raz. Hop, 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 hop. I hop, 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 hop. Fantastycznie. I znowu idziemy, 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 idziemy. Teraz odrywamy tylko <clears throat> same pięty, nie odrywamy palców. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I machamy jeszcze łokciami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Unosimy kolana wysoko i raz, dwa, łokcie też pracują. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kopnięcie przed siebie. Raz, dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kopnięcia na zewnątrz. Raz, dwa i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. I zapraszam wszystkie nowe osoby, które się dołączyły do wspólnego porannego rozruchu. Łokieć do kolana po przekątnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Klaszczemy przed siebie i z tyłu za sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odchylamy głowę do tyłu, klatka do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I pozostajemy w tej pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Trzymamy ręce z tyłu. Pochylamy się do przodu i do tyłu. I raz, dwa. Na zgiętych kolanach to wykonujemy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zostajemy w dole. I teraz te ręce staramy się unieść najwyżej, jak tylko damy radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie. Rozluźniamy wszystko. I kopnięcia do przodu jeszcze raz. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. I wszystkie nowe osoby zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Kołysanie bioder prawo, lewo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Biodra przód, tył. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz spróbujemy wykonać karkołomny wyczyn i ruszać miednicą. Mam nadzieję, że będzie to widać. Popatrz, stoję i taki ruch miednicą, czyli miednica się obraca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. I Do przodu pięta, do tyłu palce. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz nasza noga jest jako przeszkoda i drugą nogę przenosimy przed tą, nad tą przeszkodą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz palce do przodu, palce do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Wspinamy się na palce i opadamy na całą stopę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Unosimy jeszcze ręce do góry. I raz. Wspinamy się na palce, unosimy ręce do góry. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Oplatamy tułów rękoma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zginamy ręce w łokciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Unosimy ręce do góry, zginamy, prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Odchylamy łokcie do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz jedna ręka do przodu, druga do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. I skłony tułowia do boku z pogłębianiem delikatnym. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. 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 Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, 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 cztery. Fantastycznie. Skręty tułowia, lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz wypuszczamy rękę do przodu i schowamy. I raz, dwa, skręty tułowia, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. I teraz ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super, fantastycznie. I ręce bokiem do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Chwytamy się pod kolano, drugą nogę zginamy, prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, o, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No, komu się udało wykonać to ćwiczenie bez zachwiania się? Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No widzicie, także trzeba się dobrze skupiać, żeby takie ćwiczenia wykonywać. Skłon do przodu, do góry i łączymy to z wdechem i wydechem powolutku. Wdech i do dołu wydech, dłonie kładziemy na podłogę na zgiętych kolanach. Do góry wdech i wydech. I wdech i wydech. I wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech i wdech, wydech. Fantastycznie, mili Państwo, i to było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym. Dziękuję wszystkim tutaj za wspólne ćwiczenia. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Życzę miłego dnia, dużo radości, poweru takiego ogromnego i do miłego zobaczenia w następnym filmie, czyli jutro o godzinie ósmej rano albo o siódmej rano.